Cześć, witajcie. Po raz kolejny jestem gościem salonu Trendy w Pszczynie i tym razem zaproponujemy Wam fajną fryzurę na wyjście. Będą to takie romantyczne, miękkie loki. Także zapraszam Was serdecznie i oczywiście całość zostanie jeszcze uzupełniona o makijaż. Także już się cieszę na tą zmianę, bo to będzie kolejna fryzura, którą będę mogła sobie zrobić w domu. Trzymajcie się i do zobaczenia później.
To jest w ogóle, wiesz, takie szybkie do zrobienia, bo mm, to się bierze w ogóle takie bardzo grube przedziałki.
Mhm.
E, to ma być w ogóle całkowicie takie, wiesz, naturalne, nie? I później się to rozczesuje całkowicie i one są takie bardzo mięciutkie, nie?
Mhm. A utrwalamy czymś, jakimś lakierem, czy...
Tak, delikatnym lakierem, y, który nie obciąża włosów, wiesz?
Mhm. Mhm.
Tylko utrwali bardziej.
No a w domu to jakim urządzeniem bym to mogła zrobić? Lokówką.
Lokówką lub prostownicą można zrobić.
Mhm. Bo to, czym teraz mi robisz, to jak to się nazywa?
Lokówka.
Lokówka.
Tak, stożkowa.
Bardziej profesjonalna.
Mhm. Zwarcie.
Ja nie przychodzi ten mistrz, mówił, że nie, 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 absolutnie. Ja widziałam, że były już komplety i nie chciałam.
Fryzura jest gotowa. Tak się mniej więcej prezentuje. Wyprostowałyśmy grzywkę, a loki zrobiłyśmy lokówką stożkową, a jeśli nie macie lokówki stożkowej w domu, możecie ją śmiało zastąpić mm, zwykłą lokówką bądź prostownicą. Do tego trochę lakieru, żeby ją delikatnie utrwalić i oczywiście całość rozczesać, żeby efekt był bardziej naturalny i miękki. Także teraz zabieramy się za makijaż i pokażę się Wam już na samym końcu. Jak widzicie, jestem już w gotowym makijażu. Zrobiłyśmy kreskę, nałożyłyśmy cień, troszeczkę takiego <clears throat> świetlistego pyłku, róż i nałożyłyśmy czerwoną, intensywną pomadkę. Delikatnie poprawiłyśmy włosy, żeby całość miała taki bardziej wyjściowy charakter. I teraz Wam pokażę, czego użyłyśmy. Wszystkie kosmetyki, którymi wykonałyśmy makijaż, były z marki Inglot, Inglot, na pewno bardzo dobrze znacie. Użyłyśmy pomadki takiej, którą można dostać we wkładzie, tej czerwonej w środku. Oczywiście wszystkie numery napiszę Wam pod spodem, żeby teraz nie wyciągać. Jeśli chodzi o róże, też mam tutaj taką paletę róży, a my użyłyśmy mm, tego. Oczywiście eyeliner, lubiany też przez wszystkich i do tego jeszcze ten świetlisty pyłek, o którym też wspominałam. On jest w kolorze pięćdziesiąt pięć. Ja jestem bardzo zadowolona z efektu, mam nadzieję, że się Wam podoba. Także zapraszam Was serdecznie na Facebooka, tam oczywiście wszystkie linki, wszystkie zdjęcia, dużo więcej informacji i mam nadzieję, że w najbliższym czasie zobaczymy się w kolejnym filmie i że Salon Fryzjerski Trendy też zaprosi mnie na, może na kolejną metamorfozę bądź na inny film. Dajcie znać, czy byście chcieli takie wideo widzieć na moim kanale. Trzymajcie się ciepło, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.